Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my high.
Zobaczcie, tak się prezentuje rolada na drugi dzień. Wyszła Krzyśkowi perfekcyjnie. Następnym razem jeszcze damy więcej owoców, ale jest po prostu sztos. Piękna. Przestawiłam tutaj, słuchajcie, te kwiatuszki, dlatego że tam ich po prostu nie widzę. A tutaj każdy może sobie na nie spoglądać. Także są tutaj. Dzień dobry, dzień dobry. My jeszcze w piżamkach. Zaraz się przebieramy i zaczynamy dzień. Co tam? Fajna tam mamy szafka, fajna. Chyba fajna, zobaczcie. No co ty robisz? Nelka! Co ty robisz, Lala? Co to jest? Co to było? Hmm? Co to jest szafka? No ślicznie, powolutku. No gdzie będziesz gryzła szafkę? Chodź. Chodź, zrób papa. Albo cześć. <laughs> Uwaga, ktoś tu się wspina. Kuku. Kto tu się wspina? Kto tu się wspina? Hejka! Hejka! Kto do mamy się tu wspina? Lala? Lala. Hopa! Babach! Babach! Idzie, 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 idzie. Idzie, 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 idzie. <laughs> Idzie, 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 idzie. Kto tu idzie? Hopa, pa! <laughs> Moi drodzy, wypadałoby się z wami przywitać, także jestem, pokazuję się wam. Słuchajcie, dzisiaj leginsy, taka oto koszulka, ona już ma nie wiem ile czasu, ale jest to koszulka z Primarka, także stwierdziłam, że przywitam się z wami. Leo zajada swoje drugie śniadanie, Nelcia słyszę już sobie coś tam gaworzy, bo miała drzemeczkę i sobie spała. Zaraz Leosiowi muszę dać picie i słuchajcie, stwierdziłam, że dzisiaj pokażę Wam zaraz za chwilkę moje świeczniki, które zamówiłam sobie jakiś czas temu na West Wing. Stwierdziłam, że pokażę Wam też, bo zamówiłam sobie dwie podusie, w sumie to poszewki na poduszki. Jeżeli mnie <laughs> oglądacie, to wiecie, że ja po prostu no uwielbiam kupować i poduszki, i poszewki na poduszki, także zaraz Wam pokażę, dlatego że tutaj u nas w naszym salonie bardzo dużo się zmienia. Zamówiliśmy sobie taki Marmurowo-złoty stolik. Mamy też od Posters te obrazy, które Wam już pokazywałam, te świeczniki, trochę inne poduszki, więc tą kolorystykę chciałabym troszeczkę zmienić. No, także tak to wygląda. Ja już wypiłam sobie jedną kawkę, zaraz sobie zrobię drugą kawkę i śmiać mi się chce, słuchajcie, dlatego że dzisiaj znowu będzie spaghetti. A dlaczego? Dlatego, że Leo uwielbia spaghetti i za każdym razem jak kręcę Wam vloga, to robię spaghetti. Nie ma tak często u nas spaghetti, ale akurat kiedy robię spaghetti, to nagrywam Wam vloga. Więc Leo tutaj zajada swoje drugie śniadanie, ale już mi mówi o spaghetti, coś też wspomniał jeszcze o naleśnikach, także albo naleśniki, albo spaghetti. Zadecydowaliśmy, że dzisiaj jednak będzie spaghetti, a jutro zrobimy sobie naleśniczki. Także słuchajcie, pokażę Wam zaraz jeszcze fajną malowankę Leosia. Zobaczcie, to jest ta malowanka, pojazdy i do tego była taka oto kredka.
To kiedyś autobus cały pokazał.
Tak, oj, zobaczcie, Leoś tutaj już pokolorował cały autobus tą oto kredką, także super. One są w Biedronce.
No
I taka kredeczka fajna.
ale jeszcze
No i atlasy, to już Wam o tym też mówiłam. Co, kochanie?
wiecie, że jeszcze tu się zmienia kolory,
No zmienia się kolory, o, widzicie? I możemy sobie tą kredkę przekładać. Jak byłam mała, to też takie kredki były. Mama też, wiesz, miała taką kredkę, jak była mała.
ale taką samą.
No podobną, podobne kolory. No, także dobra. Robię sobie kawkę i zaraz Wam pokażę te nowe rzeczy do salonu.
I domki się rysuje na autobusie.
No tak jak. No. Dzięki. Leoś zjadł wszystko. Także ja za sekundkę zabieram się również za naczynka, które stoją tam. A tam odmraża się mięsko na spaghetti. Także u nas naprawdę dzisiaj, słuchajcie, domowo.
Jo, jo, jo.
Szuka czegoś Leoś. Co tam szukasz, Leo?
Oj, wylało.
Rozlało się picie, także uciekam. Papa. Do zobaczenia za chwilę. Teraz sytuacja opanowana, a ja Wam chciałam jeszcze pokazać kaszę kuskus. Słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że już od jakiegoś czasu choruję po prostu na kuskus. Jest świetny, bo jest naprawdę bardzo, bardzo szybki w przygotowaniu. Także chwilka, chwilunia i kuskus macie gotowy, zalewacie po prostu wrzątkiem. I jak ja jem taki kuskus, ja go dodaję sobie do sałatek, zrobię sobie większą porcję, zostawiam go sobie w lodówce, dodaję go sobie do sałatek, na przykład wsypuję do miseczki z sałatką, super, pestki granata, rewelacja. Albo po prostu zalewam wrzątkiem kuskus, kroję do tego czerwoną cebulkę w kostkę, pietruszkę albo kolendrę, pomidorka, mieszam i jako dodatek do obiadu taki kuskus z warzywami, rewelacja. Także właśnie przypomniało mi się, żeby powiedzieć Wam o kuskusie. Boże, kilka lat temu ten kuskus się naprawdę często jadło, a później jakoś kompletnie o nim zapomniałam i teraz jem znowu, więc super jest. Okej, kochani, bo najważniejsze, o czym zapomniałam Wam powiedzieć, to to, że rolada bezowa wyszła rewelacyjna. Po prostu Stwierdziłyśmy z mamą, bo częstowaliśmy też rodziców, że to najlepsze ciasto, jakie jadłyśmy w swoim życiu przez te swoje 30 lat, słuchajcie, nie jadłam lepszej rolady bezowej, w ogóle lepszego ciasta, dodatkowo schłodzona, ser mascarpone, prażone migdały, o, rewelacja. Także słuchajcie, na Thermomixie macie ten przepis, to jest rolada bezowa z mascarpone, rewelacja, po prostu najlepsza, jaką w życiu jadłam. W ogóle najlepsze ciasto chyba moje, jakie jadłam, także polecam Wam. Krzysiek jest mistrzem po prostu wypieków. Dobra, kochani, robię sobie i dzieciaczkom smoothie bananowo-truskawkowe. Ulubione Leo, robię od lat, teraz akurat w Thermomixie, bo akurat, słuchajcie, fajnie mi to wszystko zmiksuje i też jest akurat przepis. Tutaj mamy banany, truskawki i mleczko. Ja bym dodała sobie jeszcze szpinak, ale no nie każdy lubi. Tutaj mój synek koło mnie, w szczególności za szpinakiem nie przepada, także robimy smoothiska.
A kto w ogóle nie lubi szpinaku?
A ty lubisz?
Nie.
No właśnie, ja kocham i uwielbiam szpinak, jest bardzo zdrowy i pyszny.
Nie, no bo szpinak ma bakterie.
Nie ma bakterii, kto ci taki głupot naopowiadał? Szpinak jest zdrowy.
Mój tata.
Tata też nie lubi szpinaku.
Taki jabłko i
Dobra, mamy truskaweczki, ale ojciec zmienia znowu decyzję, bo mówi, że teraz chce sałatkę owocową. Wiecie, banan, kiwi, nie mamy kiwi, mamy banany, jabłka, winogrono, trochę miodu. Ale dobra, truskawy są, robię smoothie. Dobra, i wlewamy sobie mamusi, Leosiowi i Nelci zaraz wleję jeszcze. Dobra, słuchajcie, dzieciom zrobiłam już spaghetti. Zaraz jeszcze wrzucę tylko makaron, wstawię makaron, ale ja na spaghetti nie mam ochoty w ogóle, więc będę robiła sobie pierś z kurczaka w sosie brzoskwiniowym z ryżem długoziarnistym, a sos będziemy robić na bazie sosu z brzoskwiń i musztardy. Także ryż z kurczakiem w sosie brzoskwiniowym dzisiaj będzie grane. Zobaczymy, czy mąż zdecyduje się na spaghetti, czy na mojego kurczaczka.
1, 2, 1, 2, 3. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel.
No patrzcie, co tu się wyprawia. Dzieci stały przy łóżeczku i wszystko do niego wrzucały. Także trzeba to ogarnąć. A ja zaraz będę im dawała już spaghetti, bo jest gotowe. Moi drodzy, czy was też to tak strasznie <laughs> denerwuje? Jak wasze dziecko w waszym pokoju robi fikołki i tak właśnie wariuje. Ja to nie mogę, bo ja to się tak denerwuję, że zaraz gdzieś wyrżnie, spadnie z łóżka albo się uderzy.
no łeb, łeb ma.
No, na łeb, na głowę się mówi.
Także po prostu tylko mamusiu, mogę się pobawić w twoim pokoju? Nie było sypialni, nie było problemu. Teraz jest sypialnia, jest problemik, ale wiecie, no dziecko chce się trochę u mamy pobawić. Ja nie lubię, jak Leo skacze właśnie po łóżku i robi fikołki. Jak chce się tutaj pobawić chwilkę swoimi zabawkami, to czasem mu pozwalam, czy tak jak teraz tutaj piłką taką gumową sobie podrzuca, ale jak skacze na łóżku, to ja naprawdę tego bardzo, <laughs> bardzo nie lubię. Że słuchajcie, po tej zmianie czasu powiem wam szczerze, że Leo się obraził, słuchajcie, bo powiedział brzydko. I mu zwróciłam przed chwilą uwagę. True life, tak to wygląda. I dziecko się obraziło i sobie poszło. <laughs> Także słuchajcie, taka sytuacja. Co wam chciałam powiedzieć, to to, że ja nie mogę się przyzwyczaić do tej zmiany czasu, bo no jest widno, to dobrze, bo ja uwielbiam, jak jest długo widno. Natomiast no trochę mi jakoś tak za szybko dzień leci. My wstajemy dość wcześnie, bo teraz Krzysiek troszeczkę później, ja z Nel oczywiście pierwsze wstajemy, ale jakoś nie mogę się teraz przyzwyczaić do tej zmiany czasu, tak jakoś mi dziwnie. Jak Nel chodziła spać o godzinie 18, tak 10 po 18, no to teraz chodzi spać tak 10 po 7, ale będziemy jakoś, wiecie, starali się ten czas do tej jednak 18:30 jakoś zbić, żeby chodziła spać teraz tak o 18:30 tego nowego czasu. Także tak to wygląda. Dobra, ja już się z Wami będę żegnać, bo już plotę 3 po 3. Dzisiaj trochę rzeczy udało mi się zrobić, więc jestem bardzo zadowolona. Miło spędziliśmy czas. Nel już wykąpana, właśnie Krzysiek daje jej mleczko na noc. Także zaraz ucieka spać, później jakaś kolacja, kąpiel Leosia, bajeczka na dobranoc i też spać, a my dzisiaj jemy jak miłość na wspólnej, standardowo. Także co, ja Was pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmikach, przysyłam buziaczki, hejka i pa pa!
I feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down, feel alive.